Cześć, mam na imię Szymon i witam Was na kanale ControlByte. To kolejny film z serii Warsztat Automatyka. O czym będziemy dzisiaj rozmawiać? No oczywiście, sterownik Finder OPTA i połączenie Wi-Fi za pomocą protokołu M Q T T z panelem Home Assistant. Szybka konfiguracja panelu Home Assistant, kod dla sterownika, obsługa publikacji, subskrypcji statusów, czego chcieć więcej. Pamiętajcie, aby zostawić lajka, subskrypcję. W tym momencie macie na to pięć sekund. Odliczam. Raz, dwa, pięć. Like zostawiony, subskrypcja zostawiona. To lecimy z tematem. Witam Cię na moim pulpicie. Z nami jest Dodge Charger z filmu Szybcy i Wściekli. Pierwsze, co musisz zrobić, no to na pewno uruchomić Home Assistanta. Ja Home Assistanta mam zainst-, zainstalowanego na VirtualBoxie, więc uruchamiam go. I uruchamiamy wirtualną maszynę z Home Assistantem. Klikam uruchom. No i teraz czekamy. Home Assistant się już uruchomił. Jeśli nie wiesz, jak go zainstalować, kliknij tutaj, gdzieś powinien pojawić się link. Wyświetli Wam się poradnik, w którym pokazałem, jak krok po kroku zainstalować Home Assistanta na wirtualnej maszynie. Co następnie? To jest chyba oczywiste. Wchodzimy na podany adres I P, czyli jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem zero kropka trzy. Wpisujemy go w przeglądarce internetowej. Dopisujemy port osiemset dwadzieścia trzy, jest to standardowy port dla Home Assistanta. OK, otwiera nam się panel logowania. Trzeba się zalogować podanymi podczas konfiguracji danymi dostępowymi. I OK, mamy odpalonego dashboarda. Musimy zainstalować dwa rozszerzenia. Pierwszym rozszerzeniem będzie to oczywiście broker M Q T T. Przechodzimy do ustawień, dodatki. Klikamy w ten link, wtedy otworzy nam się sklep. I tutaj w drugiej kolumnie, w drugim rzędzie wyskakuje Mosquitto Broker. Klikamy go, install i musimy chwilkę poczekać. Jak widzisz, wtyczka się już zainstalowała. Klikam start. Wtyczka się uruchomiła. Możemy przejść do instalacji drugiej wtyczki. Jeżeli zniknął Ci ten link, możesz kliknąć na dole, w prawym dolnym rogu Add-on Store. Teraz klikamy na File Editor. Wykorzystamy go, aby zedytować plik configuration kropka Y M L. Wtyczka zainstalowana, klikamy teraz Start. OK, wtyczka została uruchomiona. Teraz chcemy, aby ten File Editor pojawił nam się w tym pasku narzędziowym po lewej stronie. Więc zaznaczamy opcję Show in Sidebar. OK, wtyczka się pojawiła, więc jak widać wszystko jest zainstalowane i chyba działa. Nie spoczywamy na laurach, lecimy dalej. Home Assistant jest już ogarnięty, możemy przejść do programowania Finder OPTA. Odpalam Arduino I D E. Ja przygotowałem już sobie kod, który dzisiaj omówimy.
Ale zacznijmy od początku. Musimy wykorzystać trzy podstawowe biblioteki, czyli Wi-Fi, biblioteka do obsługi M Q T T i do obsługi JSON-a. Jak zainstalować takie biblioteki? To już pewnie każdy wie. Klikamy tutaj, Library Manager, wpisujemy Wi-Fi, Arduino Connection Handler. Następną biblioteką będzie PubSub Client, czyli obsługa M Q T T w wersji dwa osiem od pana Nika. I ostatnia biblioteka, czyli Arduino JSON w wersji siedem kropka trzy. Bibliotekę mamy ogarnięte, to lecimy dalej. Szósta i siódma linijka, czyli S S I D i hasło do sieci Wi-Fi. Od linijki dziewiątej do piętnastej adres I P serwera M Q T T, czyli adres, który znajdziecie w tym miejscu jako adres I P v cztery dla serwera Home Assistant. Port M Q T T, login oraz hasło do M Q T T jest takie samo jak w przypadku logowania do panelu Home Assistant. Czemu? O tym wspomnę później. Topic Subscribe, czyli temat subskrybowania poleceń z Home Assistanta, i Topic Publish, czyli temat publikowania stanów z Finder OPTA do Home Assistanta. Tu dwie zmienne wykorzystywane do czasu odświeżania i publikacji zmiennych. Dalej tworzymy dwa obiekty, klient Wi-Fi, klient M Q T T, oczywiście z zainicjowanym klientem Wi-Fi, definicja pinów od L E Dów, definicja przycisku. Dalej funkcja setup. Tutaj akurat ustawiamy stan, y, niski dla L E Dów, tutaj ustawialiśmy dla przycisków oraz dla przerzutnika R S, inaczej flip-flop. Definiujemy Wi-Fi, serwer M Q T T oraz się z nim łączymy. Cały ten kod ogólnie będziecie mieli dostępny do pobrania w opisie tego wideo, więc zapraszam do opisu. Y, co tu będzie ważnego? Y, wykonywanie pętli M Q T T, czyli, y, subskrybowanie i publikowanie, y, stanu zmiennych. Lecimy dalej. Wspomniana wcześniej konfiguracja, y, Wi-Fi, mm, czyli ustawianie loginu i hasła. OK. Informacje wyświetlające się w konsoli portu szeregowego o połączeniu z Wi-Fi serwerem M Q T T. Możemy podejrzeć, jak to wygląda. Baud rate odpowiedni. Możemy wgrać kod. Ok, kod się wgrał, więc możemy przejść do serial monitora. I widzimy wiadomość Wi-Fi connected, connecting to M Q T T, connected to M Q T T i aktualne statusy, czyli publikacja stanów z diod L E D. Jak możemy zauważyć, w tym obecnie L E D zero jest na off, a po przełączeniu przycisku Dioda L E D się zapaliła i stan zmienił się na on. Otrzymujemy oczywiście odpowiedni zbiór danych w formacie JSON, który informuje nasz sterownik, że ma on zapalić L E D a zero, jeden, dwa lub trzy. I ostatnia funkcja, wydaje mi się, że najważniejsza, czyli publikowanie stanów ze sterownika. Funkcja zawiera w sobie pętlę, która przechodzi po kolei przez wszystkie dodane przez nas obiekty, tak jak tutaj, i zwraca je w takiej formie, czyli L E D zero on, off, off i off. Przejdźmy teraz z powrotem do Home Assistanta. Wchodzimy w Settings, Add-ons, klikamy Mosquitto Broker, przechodzimy do konfiguracji i co my tu mamy? Port osiemnaście osiemdziesiąt trzy, jest to ten port, który wpisaliśmy w konfiguracji Finder OPTA. Adres I P, tak jak już wcześniej wspomniałem, to jest adres, który używamy do połączenia się z dashboardem Home Assistanta, czyli adres serwera. Czemu wykorzystałem taki sam login i hasło jak do logowania do panelu? O, ponieważ mamy tu krótką informację, możemy stworzyć użytkownika w brokerze M Q T T lub jeżeli nie chcemy tego robić, możemy wykorzystać użytkownika zdefiniowanego do logowania w Home Assistant. Ale oczywiście możemy utworzyć samodzielnie użytkowników, jeżeli korzystamy z większej ilości urządzeń niż tylko z jednego sterownika. Tworzymy dziesięciu, piętnastu użytkowników, każdy na każdy sterownik i nie ma żadnego problemu. Drugą ciekawą opcją jest Require Client Certificate, czyli wykorzystanie certyfikatu. Przejdźmy teraz do projektowania dashboardu w Home Assistant. Klikamy w File Editor. Sprawdźmy, co nam się w chwili obecnej tutaj pokazuje. Niestety nic, ale zanim wpiszemy tutaj konfigurację, która stworzy nam dashboard, sprawdźmy może, jakie dane odbiera broker M Q T T. Klikamy Settings, Devices. Widzę, że Home Assistant wykrył już jakieś urządzenia od M Q T T. No to klikamy Dodaj. Zatwierdzamy. OK. I mamy tutaj jedno wejście. Klikam. Mosquitto Broker, No Devices or Entities. Konfigurujemy. OK. I możemy sobie teraz nasłuchiwać nasz sterownik. Klikam, kopiuję temat, na którym publikujemy statusy diod L E D ze sterownika Finder OPTA. Wklejam tutaj. Zaznaczam opcję Format JSON Content, ponieważ te dane przesyłane są w formacie JSON. I nasłuchujemy. Proszę bardzo. Mamy pięknie odebrane dane ze sterownika Finder OPTA. Kliknijmy i włączmy diodę na sterowniku i zobaczymy, czy status L E D zero zmieni się na on.
Działa. Teraz możemy obrobić w prosty sposób te dane i wyświetlić je na dashboardzie. Przechodzimy do File Editor. Klikamy tutaj i wybieramy plik configuration kropka Y M L. OK, plik na początku będzie pusty. Ja przygotowałem już prostą formatkę do obsługi L E D A zero. Wklejam. Podajmy unikalne I D. Jest to I D jedynie stosowane po stronie Home Assistant, więc możemy tutaj ustawić dowolną wartość. Nie ma z tym żadnego problemu. Dalej mamy name, czyli nazwę tego elementu. Też nazwa może być dowolna, nie jest ona zobowiązująca, yy, wobec kodu z Arduino I D E. Dalej state topic i dwie najważniejsze linijki konfiguracji, command on template i command off template. Są to dane, które będą przesyłane do sterownika Finder OPTA w celu przekazania informacji, że status został zmieniony z poziomu panelu Home Assistant. Co ważne, warto zamienić duże litery na małe. Ja mam zostawione duże, ponieważ jest to przekazywanie informacji z panelu Home Assistant do sterownika Finder OPTA. Sterownik Finder może obsługiwać dowolne stany, lecz w drugą stronę, jeżeli przesyłamy dane ze sterownika do panelu Home Assistant, niestety Home Assistant obsługuje tylko stany w formie małych liter. Możemy przesłać mu true, zero, jeden, false, on i off. Niestety nie zadziała to w przypadku, jeżeli napiszemy on lub true. Mamy komendę wyłączającą, więc wpiszmy tutaj off i tu wpiszmy on. OK. Po skonfigurowaniu klikamy tutaj Save. W tym momencie należałoby przeładować pliki konfiguracyjne, więc przechodzimy do Developer Tools. Sprawdzamy konfigurację. Konfiguracja jest poprawna. W takim razie zrestartujmy serwer Home Assistant. Klikamy Restart i musimy chwilkę poczekać. OK, Home Assistant zrestartowany. Możemy przejść do Overview. Klikamy sobie Edit Dashboard. Możemy kliknąć Add Card. Dodajmy sobie Light jako światło. Podłączamy to pod encję Light L E D zero. Nazwijmy to sobie, yy, nie wiem, kuchnia. I klikamy Save. Sprawdźmy teraz, jak działa nasz program. Przenieśliśmy się teraz magicznie do mojego stanowiska testowego. Sterownik jest już podłączony. Jak widać, dioda się świeci. Możemy przetestować działanie naszego programu. Spróbuję wyłączyć teraz tę diodę z poziomu panelu Home Assistant. Klikam na lampkę kuchnia.
I dioda zgasła. Klikam ponownie na lampkę kuchnia i dioda się zapaliła, czyli wszystko działa. Spróbujmy teraz zgasić diodę z poziomu sterownika. Klikam przycisk User i dioda zgasła. Zapalmy ją teraz. Wszystko działa tak jak należy. To tyle w tym wideo. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka i subskrypcję, jeżeli nie zrobiliście tego na początku filmu. Widzimy się ponownie w styczniu, również z sterownikiem Finder OPTA, tylko w zastosowaniach przemysłowych.